Halo, halo, tu Marta Pokorska-Jurek, a wy słuchacie podcastu Zwierzęta Łódzkie, który jest większym projektem obejmującym także książkę pod tym samym tytułem. Pracując nad tym projektem, miałam ogromną przyjemność poznać ludzi, którzy pracują ze zwierzętami, dla zwierząt, a przede wszystkim kochają zwierzęta. Odkryłam wyjątkowość mojego miasta Łodzi właśnie od strony fauny. A w tym odcinku posłuchacie rozmowy z panem Andrzejem Fijałkowskim, sokolnikiem, pracownikiem łódzkiego lotniska Lublinek, który jest odpowiedzialny za to, aby samoloty nie zderzały się ze zwierzętami. Przez 13 lat pomagał mu w tym pies Falco. Obecnie pomaga mu jego następczyni Falka, obydwa psy rasy Border Collie. W tle będziecie mogli słyszeć normalne odgłosy lotniska, no bo to na lotnisku nagrywałam tę rozmowę, oraz młodego jastrzębia, który swoim przenikliwym krzykiem wprowadzał element grozy. Nagranie powstało latem 2025 roku. To było dzień po tym, jak pies Falco przeszedł na zasłużoną emeryturę. Zapraszam do słuchania. Mam przyjemność rozmawiać z panem Andrzejem Fijałkowskim, który jest sokolnikiem, który odpowiada za ochronę biologiczną naszego lotniska w Lublinku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę powiedzieć, na czym dokładnie polega ta ochrona biologiczna?
Ochrona biologiczna to jest taki dział, w którym przeciwdziałamy obecności zwierząt, które mogłyby zagrozić ruchowi lotniczemu. Chodzi głównie o ptaki, choć nie tylko. Są i lisy, zające. Przeciwdziałamy temu, żeby samolot nie zderzył się z takim zwierzęciem, co zawsze się kończy oczywiście źle dla zwierzęcia, no ale i dla samolotu niestety stwarza bardzo duże zagrożenie, a przez to idzie oczywiście i dla ludzi. Dlatego na każdych lotniskach, no może nie na każdym, ale na większości lotnisk w świecie są takie komórki, które przeciwdziałają takim zagrożeniom.
Ale warto wspomnieć, że to właśnie tutaj w Łodzi pierwszy raz zostały wykorzystane bordery collie.
Tak, w Polsce pierwsi w Łodzi taką metodę Border Collie żeśmy wdrożyli, bo były poprzednio w ubiegłych, znaczy przed nami, jak żeśmy wdrożyli tą metodę, były tam próby używania psów innych ras, ale metoda Border Collie polega na tym, że jest to oddzielna metoda i psy pracują samodzielnie, to znaczy samodzielnie patrolują, samodzielnie podejmują decyzję o rozpoczęciu akcji płoszenia w odpowiedni sposób, tak żeby nie stworzyć oczywiście zagrożenia dla ruchu lotniczego. Do tak skomplikowanej metody jest tylko w zasadzie jedna rasa się nadaje, jest to właśnie rasa Border Collie. Potwierdzają to też naukowcy. Jest taki profesor z Kanady, Stanley Coren, który przez wiele lat badał psią psychikę. No i jednoznacznie jego badania wskazują, że Border Collie są rasą, która jest najbardziej inteligentna, jest najbardziej posłuszna i pracowita. Tutaj mamy na naszym lotnisku 200, powyżej 200 hektarów. To dla bordera to jest żaden, żaden teren, on to spokojnie ogarnia. Posłuszeństwo mają wrodzone. Bordery na 10 komend 9 wykonają od razu. Nad jedną się chwilką mogą zastanowić. No i inteligencja, to jest najbardziej inteligentna, to już o tej inteligencji borderów to krążą mity wręcz. One więcej słów potrafią zapamiętać, znaczy na przykład nazw zabawek, niż człowiek jest zdolny tego zapamiętać. Także te cechy predysponują do tej pracy na lotnisku. No a ja z doświadczenia powiem już wieloletniego z pracy, że to naprawdę wspaniała rasa, pracuje się z nią bardzo dobrze. Ten proces układania, bo to nawet nie nazwałbym szkoleniem, bo borderów nie należy tak szkolić sztampowo, że tak powiem. Tutaj jest takie intuicyjne układanie, trzeba to z nimi współpracować jako z partnerami. Wtedy najlepiej bordery się sprawują. Jeżeli one zrozumieją, po co są tutaj na lotnisku, to same zaczną pracować, można powiedzieć, tak w wielkim skrócie.
Mhm. A skąd w ogóle inspiracja tym, żeby właśnie wykorzystać Border Collie? Bo ja czytałam, że i w Stanach Zjednoczonych, i w RPA były wykorzystywane właśnie Border Collie. I jak została tutaj na lotnisku przyjęta taka propozycja, żeby właśnie sprowadzić psa do pracy?
No, historia tego jest dosyć skomplikowana. Zaczyna się od tego, że w Łodzi mieliśmy tutaj bardzo specyficzną sytuację, bo mieliśmy w sąsiedztwie wielką górę śmieci i szukaliśmy wielu metod, które by były skuteczne. Różnych miksów próbowaliśmy metod. No i w końcu wpadliśmy, znaczy ja wcześniej też miałem tam różne próby wykorzystania psów innych ras do płoszenia na śmieciach. Stąd już zacząłem się interesować tymi metodami. Oczywiście wiedza w internetach jest olbrzymia. A później zaprosiliśmy właśnie panią z RPA, która pracuje na lotniskach z borderami. Tutaj do nas przyjechała, podzieliła się wiedzą, doświadczeniem. No i się zaczęło. Nie było łatwo przekonać na początku dyrekcji, no bo każdy sobie wyobrażał, że to pies oczywiście stworzy jakieś zagrożenie w ruchu lotniczym, ale się udało i przekonaliśmy Falco jako pierwszy w Polsce, Border Collie jako pierwszy. Zaczął pracować samodzielnie, bo poprzednie psy, które pracowały gdzieś tam na lotniskach, to były psy pod sokole. To jest różnica, bo psy pod sokole to są jako pomocnicy w metodzie sokolniczej, czyli one nie pracują samodzielnie. To jest zupełnie co innego. I to zazwyczaj były wyżły, które dopiętnie dorastają, jeśli chodzi o inteligencję borderom.
No i tak żeśmy wpadli na tą metodę Border Collie. Oczywiście był wybór odpowiedni tam z hodowli. Zacząłem szkolić 3-miesięcznego Falka i już w zasadzie jak Falco miał pół roku, to już wiedzieliśmy, że to jest to. Tak samo jak i teraz Falcia ma niecałe 7 miesięcy, ona już zaczyna pracować jak profesjonalny pies. Posłuszny. Falco, dość powiedzieć, że Falco przez 13 lat takiej pracy przy drodze startowej nigdy nie spowodował żadnego zagrożenia ruchu lotniczego. Nigdy nie wszedł w sposób niekontrolowany gdzieś na drogę startową czy drogi kołowania. No to jest duży sukces. A jeśli chodzi o skuteczność, no to ilość ptaków, ilość zderzeń z ptakami zmalała drastycznie, ale to też trzeba powiedzieć, że to miks jest metod, bo używamy metody Border Collie, sokolniczej i wielu innych, biosonicznych, także ten miks, który tu wypracowaliśmy w Łodzi przez to, że mieliśmy tą górę śmieci, a zatem górę dużo, bardzo dużo ptaków, no zmusiło nas do takich rozwiązań, do szukania różnych rozwiązań i wypracowania tych rozwiązań. Teraz możemy powiedzieć śmiało, że sobie poradzimy tutaj z każdym zagrożeniem i możemy, no chyba być, nie chwaląc się, przykładem dla innych lotnisk, jak to robić.
A jaka jest przewaga takiej metody biologicznej nad innymi biosonicznymi czy jakimś mechanicznym odstraszaniem?
Znaczy, dwie metody są takie, do których ptaki się nigdy nie przyzwyczają. To jest metoda Border Collie i sokolnicza. To są bardzo duże atuty tych metod. Metody biosoniczne, no w przypadku krukowatych to jest dosłownie kilka dni, one już się nauczą, że to tak nie jest, że tam jest jakiś drapieżnik. Jeszcze używamy takiej metody, gdzie płoszymy głosami ptaków, głosami trwogi. To są głosy ptaków gnębionych. To ona jest dosyć skuteczna, ale też nie można jej nadużywać, bo też krukowate, które są najbardziej inteligentne oczywiście, też dosyć szybko się uczą, kto te głosy emituje, skąd i się do tego przyzwyczajają. Natomiast te dwie metody, sokolnicza i Border Collie, nigdy się do nich ptaki nie przyzwyczają, dlatego że to są naturalni wrogowie tych ptaków w naturze. I sokoły, i jastrzębie są naturalnymi wrogami, jak i pies. Ptaki postrzegają psa jako drapieżnika, który im zagraża podczas żerowania albo też przeszkadza, nie pozwala na gniazdowanie. No, żadna matka nie założy gniazda w terenie zagrożonym, tak? A nam jak najbardziej o to chodzi. Poza tym bordery nie mają agresji, nie mamy obaw o to, że ptaki zostaną zaatakowane, zjedzone, zagryzione. W przypadku metody sokolniczej też nie uczymy tych naszych ptaków polowania, ale to są jednak te już zwierzęta, które się mniej poddają takiej kontroli i może się zdarzyć, że zaatakują ptaka takiego dzikiego, a nam absolutnie nie o to chodzi, żeby tu zabijać ptaki, tylko żeby je stąd wyprosić, żeby sobie znalazły inne miejsce, bo zagrażają ludziom po prostu. Także metoda Border Collie ma jeszcze przewagę taką, że można ją używać w każdych warunkach atmosferycznych, wieje, leje, Śnieg, to nie ma żadnego znaczenia. Bordery są psami całorocznymi, one mają cały rok być cały czas pod chmurką. To nie przeszkadza, dla nich praca jest najważniejsza. Zdarzało się gdzieś tam w Anglii, czytałem, że bordery pracowały cały dzień ze złamaną łapą. Ból był dla nich mniej istotny niż praca. No, pan im kazał pracować, to one pracowały. Takie są już różne historie. Psy się odwadniały, border collie, my musimy jako opiekunowie pamiętać o tym, żeby on się napił, bo jak się border zafiksuje na pracy, to zapomni, nie będzie pił i się nam odwodni. Także no, to jest taka rasa no, po prostu wspaniała, stworzona do pracy z ludźmi, do kontroli właśnie na dużych obszarach, do kontroli pierwotnie zwierząt, czyli chodziło o stada owiec, no bo to jest rasa bardzo stara. Mówi się, że do Europy przyszła razem z Rzymianami, na Wyspy Brytyjskie już Rzymianie używali do kontroli tych swoich stad, które tam ciągnęli jako żywność. No i tak się zadomowiła i do dzisiaj matecznikiem w Europie są Wyspy Brytyjskie tych psów. Do Polski bardzo późno dotarła ta rasa pod koniec ubiegłego wieku. No nie było znana u nas w Polsce szerzej, dopiero teraz wybuchła. No ale też niestety ludzie nie do końca wiedzą, na czym ta rasa polega i jak są bordery, które są kupowane, żeby mieszkały w blokach, to mnie to trochę mierzwi, że tak powiem, bo to absolutnie ta rasa do tego nie nadaje. Ani do zabawy z dziećmi się też nie nadaje. To się włączy.
Kiedyś, nie wiem, czy to można powiedzieć, ale że kiedyś były tutaj wycieczki z dziećmi, kiedy dzieci się rozpierzchały, to Falco próbował je zaganiać.
Tak. No tak. No Falco w ogóle do dzieci podchodził jak do, nie wiem, może to źle zabrzmi, ale do stada jakichś tam zwierzątek. I jak się dzieci mu się rozchodziły, to zaczął zaganiać w koło, żeby były wszystko pod jego kontrolą. No to jest naturalny ich instynkt, one muszą mieć pod kontrolą. Tylko najgorsze jest to, że jest dozwolone w przypadku borderów, jeżeli jakieś zwierzę nie chce się poddać jego kontroli, to może je podgryźć. To samo Falco robił z dziećmi, niestety zaczął podgryzać. No i musieliśmy ograniczyć ten kontakt, bo no mogło się być źle.
No to jest rasa pracująca i no, nie można wymagać od niej też tego, żeby no, dzieci traktowała inaczej niż po prostu stanowiec.
Albo dużych byków, bo kiedyś oglądałem film, jeden border poradził sobie bodajże z 7 wielkimi takimi bykami, które no ważą chyba tam za 2 tony. Jeden pies poradził sobie, co by musiało być no, około 10 ludzi, żeby takie stado byków kontrolować i w sposób kontrolowany przeprowadzić, na przykład na inne pastwisko, nie? A to jeden pies, który waży tam 20 parę kilo, on sobie poradził z tymi bykami, te byki go słuchały, ale to dzięki temu, że je podgryzał w nos, w inne tam czułe narządy i te byki po jakimś czasie się nauczyły i zaczęły je kontrolować. To jest, jak się to ogląda, to jest po prostu nie do uwierzenia, że to jest możliwe, żeby takie małe zwierzę kontrolowało takie wielkie.
Ma pan nie tylko Falco i Falkę, ale też zawiaduje pan grupą sokołów i innych ptaków. Co to za ptaki i nie wiem, czy mają jakieś imiona?
Mamy sokoły rarogi i jastrzębie Harrisa, które w tej chwili używamy. Kiedyś była to główna metoda sokolnicza tutaj na lotnisku używana do płoszenia. Teraz uważamy, że jest to jako druga, trzecia. Z tego względu, że to jest skomplikowana, dosyć droga metoda. Nie zawsze można jej używać, jak silnie wieje, leje i tak dalej, to już nie możemy czytać. Jak ciemno jest, no to też się zdarza, to już metoda sokolnicza no, ma dużo ograniczeń. Mamy tutaj, dzisiaj jest akurat młody jastrząb Harrisa samczyk. Mamy Sarę, mamy Gostusia, ale też mamy tak zwaną kobietę, którą <laughs> historia jej się taka, że przywiozłem ją i była bardzo duża i jak ją zobaczyłem, to powiedziałem, jaka wielka kobita i tak do niej to przylgnęło, że wszyscy tutaj w domu na nią mówimy kobita. <laughs>
A to prawda, że te ptaki mają swoje humory?
Tak, każdy ma ptak indywidualny charakter, humory i zdarza się, że niektórych osób nie lubią, ale to ma mniejsze znaczenie, no bo ja tutaj akurat pracuję sam na lotnisku, także te ptaki nie mają kontaktu z innymi ludźmi, nie są używane do pokazów i tak dalej, także dobieram ptaki pod względem charaktera do tutejszych moich potrzeb, że one mogą być trochę takie bardziej zadziorne, dzikie i tak dalej, ale szkolenie ptaków jest dosyć skomplikowane tutaj przy tym ruchu lotniczym, no to jest dosyć wyższa szkoła jazdy, to już trzeba. Ja się zajmuję sokolnictwem już przeszło 40 lat, od 15 roku życia, także sobie radzę, że tak powiem, z tym, ale to nie jest dla amatorów naprawdę, to już trzeba, no wyższa szkoła jazdy, tak jak powiedziałem.
Jakie komendy zna Falco i Falka?
No, do sterowania, jak się ogląda tych starych pasterzy takich na Wyspach Brytyjskich podczas pokazów, to można się zdziwić, bo czasami nie wydają żadnych komend. Są jakieś gwizdnięcia, cmoknięcia i tak dalej. To, co mówiłem, intuicja tego psa, jeżeli on zrozumie, po co tam jest, to pasterz sobie stoi, tylko coś tam gwizdnie, coś tam wskaże głową i w zasadzie wystarczy. My tutaj pod 5 podstawowych komend używamy na lotnisku, to jest tam goń, stój do samochodu, tego typu. 5 podstawowych prostych komend, które się używa, jak jest pies młody, później jest pies stary, naprawdę nie chcę powiedzieć, że się porozumiewamy telepatycznie, ale po prostu on wie, co ma robić w każdym momencie i wystarczy tylko spojrzenie, skinienie głową. One już wiedzą, o co chodzi. Oczywiście są linie i są ludzie, którzy uczą borderów różnych sztuczek, tak jak teraz nasza Falcia tutaj z frisbee. No to bordery są dosyć pojemne, jeśli chodzi o mnóstwo komend można ich nauczyć. Tylko tutaj na lotnisku w naszym przypadku jest nam to do niczego niepotrzebne. My tutaj nie robimy żadnych pokazów agility ani nic w tym stylu. One mają pracować i pracować w sposób profesjonalny, tak żeby nie powodowały zagrożenia w ruchu lotniczym. Muszą poznać w sposób idealny wręcz topografię lotniska, muszą się stosować do takich ograniczeń, bo to się wydaje, że to jest tak duża otwarta przestrzeń, ale nie wszędzie wolno wejść w każdym czasie. To bordery znają. Do dziś mówię, że nasz Falco, który tu tyle lat przepracował, to on zna lepiej topografię lotniska, aniżeli nie jeden tutaj pracownik, który <laughs> świeżo przyszedł. No bo Falco idealnie, jakbyśmy tak, no teraz nie pokażemy, bo go nie ma, ale ja Falka wypuszczałem i on jechałem sobie samochodem, on biegał samodzielnie i on wiedział doskonale, gdzie, dokąd, do którego momentu może dojść, gdzie nie może, stawał, w którą stronę ma płoszyć ptaki. To naprawdę to trzeba byłoby zobaczyć. To jest praca, taka praca to przyjemność z takim zwierzęciem. Nie musiałem za wiele się napracowywać, tylko oprócz jazdy samochodem on resztę sam robił. I to najlepsze, że do borderom sprawia przyjemność, bo się mówi, że szczęśliwy border collie to zmęczony border collie, czyli on się napracuje, coś ma do pilnowania, no to jest właśnie, to wtedy ta esencja wychodzi z tego bordera z nich, nie? One pokazują wtedy, co potrafią.
Wczoraj Falco przeszedł oficjalnie na emeryturę. Czy on będzie tutaj przyjeżdżał, trochę jeszcze szkolił Falkę?
Może kiedyś przyjedzie, ale tylko wyłącznie w odwiedziny jako gość. Nie może już pracować operacyjnie. Wczoraj już to całkowicie wykluczyłem, dlatego że no niestety zmysł słuchu mu się bardzo, no to ogłuchł, można powiedzieć. Nie słyszy z daleka komend, no i to go dyskwalifikuje. Poza tym no już to jest taki wiek, że już stawy, on jest fizycznie zdrowy, ale no nie możemy go dalej eksploatować tutaj tak już na lotnisku, chociaż on by bardzo chciał. On tam i tutaj się trochę obawiam o jego psychikę, bo jak się takiego psa odłączy od pracy, no to może być różnie, ale myślę, że sobie poradzę tam w domu, też mam duży ogród, duże to jakoś tam będzie.
Musi pan jeszcze owce dokupić.
No, <laughs> ja już mam dosyć zwierząt, <laughs> opieki nad nimi, także w sposób odpowiedzialny, bo dokupić to sobie można, ale jeszcze potem się nimi nie opiekować, tak żeby ten dobrostan był, no to nie jest już takie proste, tak.
Czy Falka ma jakieś wyposażenie, swoje gogle, buty, uprząż jakąś?
No to widziałem takie uprząż na innych lotniskach, nie, akurat tego nie stosuję, uważam, że to jest zupełnie do niczego niepotrzebne. Owszem, jeżeli pies biega często, to może być specyfika innego lotniska, bo jeżeli pies biega po drogach kołowania czy drodze startowej, to jest dosyć ostry ten asfalt i im się te poduszki zdzierają, to wtedy tak, ale u nas akurat jest taka specyfika, że one nie biegają, w związku z tym im to nie jest potrzebne. Tak samo gogle nie bardzo wiem, w czym miałyby mu pomóc, raczej przeszkodzić. Także on w sposób sobie taki naturalny biegają zazwyczaj po trawiastych częściach lotniska. Czasami się zdarza rano, jak patrolujemy, że tam po drogach Kołowania biegają, płoszą, ale to jest na tyle krótko, że one tam nic sobie nie robią z tymi swoimi poduszkami.
To jeszcze jakby pan powiedział, jak wygląda taki dzień pracy na lotnisku. Zawsze się zaczyna o 8 i kończy o 16?
No, to też bym tak chciał, to nie? <laughs> To nami kierują tutaj prawa przyrody. No, od zmierzchu do świtu praktycznie, ale no, ograniczenia też są ludzkie takie, że jestem sam. My zazwyczaj pracujemy już o 7 tutaj jesteśmy. No i do późnego popołudnia pracujemy tak z psem. No, oczywiście mamy tutaj swoje zaplecze, że pies wypoczywa. No, musi się napić, musi się najeść, to już ja muszę o to dbać i ja też muszę to zrobić. Tylko no, to jest ta praca, która polega na patrolowaniu terenu lotniska, głównie przed startem lądowania dużych samolotów, to musimy już tam bacznie wszystko. Nie dopuszczaniu do tego, żeby bytowały tutaj w ogóle ptaki, już nie, nawet nie chodzi o to, żeby je wypłaszać, bo to się wypłasza tylko ptaki, które przylatują tutaj okazyjnie. Z mewami tak mamy, mewami, śmieszkami, ale żeby nawet nie bytowały tutaj ptaki, to musimy zapobiegać i codziennie tutaj z nimi pracować.
Tutaj stoimy też przy takich klatkach dość mocno ogrodzonych z budami. To wcale nie dla Falco i dla Falki, tylko no właśnie zdarza się, że wtargnie też jakiś obcy zwierz, pies.
Tak, wtargnie obcy pies, musimy go gdzieś tutaj zapewnić mu izolację, jakąś wodę, schronienie i mamy tutaj takie właśnie <clears throat> dla trzech zwierzaków, maksymalnie dla trzech, ale tak w zasadzie to dwie. Dobrze pani powiedziała klatki, ja bym to cele nawet nazwał, bo bytowanie psa cały czas ja sobie nie wyobrażam, że pies mógł w tym siedzieć. Zresztą border by sobie dał radę. Falcia już potrafi wskoczyć na 2,5-metrową wolierę ptaków u mnie tam w domu. To ona by to pokonała w ciągu pół dnia, już by tam górą przechodziła. Mówi się, że nie ma ogrodzeń dla bordera. On tak będzie kombinował, że wykombinuje, zawsze ucieknie, jak będzie chciał. Także to są te klatki tutaj są, właśnie mają takie przeznaczenie, że dla jakichś obcych psów, które nam to wtargną, no nie mielibyśmy gdzie je trzymać, a to się zdarza. No to je tutaj przetrzymujemy chwilowo, dopóki nie przyjedzie straż miejska lub ze schroniska dla zwierząt.
Falco stał się bohaterem książki dla dzieci.
Mhm.
Mam tę książkę zresztą, udało mi się ją zdobyć, mimo że już kilka lat temu została wydana.
Mhm. No ja też mam.
Jak to jest mieć psa bohatera nie tylko lotniska, ale też i książki?
No powiem, fajnie. <laughs> Bo wszystko w tym, no fajnie, tak? No bo ja akurat nie może tam za bardzo nie przeżywam tego. Skupiam się na pracy. No fajnie, że Falco był taki popularny, właściwie jest, ale chyba sobie na to zasłużył, bo no ja zawsze podkreślam, że tyle lat pracy i to codziennej pracy i to operacyjnej przy lądujących, startujących ciągle samolotach i nigdy nie spowodował żadnego zagrożenia, to jest bardzo duży sukces, a jeśli chodzi właśnie o zagrożenie ze strony zwierząt, bardzo zmalało na naszym lotnisku. No to jest to, o co chodzi. A że przy okazji się jest jakiś tam wzorem, to bardzo fajnie.
Mhm. Czy jeszcze o coś nie zapytam, a chciałby pan powiedzieć a propos?
Ludzie, jak kupujecie psa, to kupujcie odpowiedniego dla swoich potrzeb. Nie kupujcie borderów do bloków, ani dla dzieci. One się do tego nie nadają. To są psy pasterskie, potrzebują bardzo dużo aktywności, wybiegać się, dużą przestrzeń, to nie wystarczy raz dziennie z nim czy dwa wyjść. One są elastyczne, przystosują się oczywiście do takich warunków, ale to nie są psy stworzone, to nie będzie naturalne.
Dobrze, dziękuję panu pięknie.
Dziękujemy.
Projekt Zwierzęta Łódzkie realizowany jest dzięki środkom otrzymanym w ramach stypendium artystycznego Miasta Łodzi. Dzięki!